No, zajad mój! Masz w mordy no! Ej, zioł, co jest? Podaj blanta! Ty jarasz? Twój gra z Raczej kiedyś sześć, mleko matki, już grałem zielone. Słyszałem dzwonek, trudno tworzyć. Zjerałem się Uff Gorąco tu nie O kurwa U, źle ze mną Tam Dam radę, dam radę Uf. Bez kitu, ale zrzut Widzę śmierć Uf. Mamo Uf. No i jak Blancik zajebisty.